Szczęść Boże, witam Was bardzo gorąco. Nowy tydzień, nowy tydzień drogi razem z Chrystusem. Dzisiaj mamy Matki Bożej Różańcowej. Jest wspomnienie, które nam przypomina o różańcu, a jednocześnie Ewangelia mówi o miłosiernym Samarytaninie. Bardzo dobrze znamy tę przypowieść, gdzie pewien człowiek, który został pobity, został zauważony przez kapłana, ale go minął. Przez lewitę zauważył, ale minął. I w końcu pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego, a gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł go do gospody i pielęgnował go. Mamy trzy postaci tutaj, które widzą człowieka w potrzebie. Kapłan widzi i mija, lewita widzi i nic nie robi. A obcy na tyle się wzrusza widząc, na tyle porusza się jego serce, że poświęca temu człowiekowi czas. Czy ma umiejętności, czy jest w stanie to zrobić, to jest inna sprawa, ale poświęca mu swój czas, daje mu kawałek swojego życia, czego nie potrafił zrobić ani kapłan, ani lewita. I to jest serce wrażliwe. Takie samo serce ma Matka Boża. Zatrzymuje się i poświęca swój czas. Mamy Kanę Galilejską. Widzi biedę, zaobserwowała to i w tym momencie nie przechodzi biernie, tylko robi wszystko, żeby przywrócić radość, przywrócić pokój, serce spokojne. I idzie z tym do Jezusa. Wie, że to jest jej droga, że On się może tym zająć. Patrząc na Maryję, patrząc na miłosiernego Samarytanina, możemy też zatrzymać się na naszej postawie, na naszym sercu. Czy jest w nas ta gotowość, żeby zauważając coś, nawet wśród bliskich, nie tyle nawet obcych, ale bliskich, że potrzebują czasu, potrzebują rozmowy, spojrzenia, pocieszenia, dodania nadziei, że jestem tym człowiekiem, który po prostu się zatrzyma i da swój czas. Bardzo zachęcam, żebyśmy patrząc na tę Ewangelię poprosili Jezusa o serce Samarytanina, czyli człowieka takiego innej wiary trochę, ale takie serce, które jest wrażliwe, zatrzyma się i zacznie działać. Miłość, która przechodzi w czyny. Do tego Bóg nas zaprasza. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca rosną, patrząc na Matkę Bożą, patrząc na dzisiejszą postawę miłosierdzia. Idźmy dalej za Chrystusem. Poniżej jest teledysk Mocnych w Duchu, żeby rozbudzić nasze serce i wołać o Ducha Świętego, a tutaj obok mamy różaniec, do którego Was zachęcam, żebyśmy też mogli się razem pomodlić. Do zobaczenia.